Pokaż mi tych Morkonów.
Dobrze. W drogę. Jest tak samo jak ostatnio. Morkoni ukryli swoje plany gdzieś tam. Raczej się nie ucieszą, kiedy im je zwędzimy.
Kurwa. Po co to wszystko?
Miejmy się zatem na baczności. Będę tuż za tobą. Gdy patrzę na te fundamenty ludzkości, dziwię się, że ona jeszcze istnieje.
Czego chcesz? To nie miejsce dla ciebie. Spieprzaj.
Nie rozumiem, co właściwie chcesz osiągnąć, ale tylko ich rozwścieczymy.
Czego chcesz?
Nie rozumiem, co właściwie chcesz osiągnąć, ale tylko ich rozwścieczymy, kiedy dowiedzą się o naszych planach.
Jeśli wolisz tego uniknąć, dopilnuj, aby nas nie zauważyli.
Dlaczego właściwie się skradasz?
Jeszcze nie mogę tego zrobić. Oto plany. Pora się stąd wynosić. Oto plany Morkonów, o które prosiłaś.
Dobrze, a nawet bardzo dobrze. W końcu dowiem się więcej na temat machinacji tych religijnych świrów. Przejrzę je najszybciej jak się da.
I co dalej?
Na razie ci nie powiem. Zapytaj o to później.
Dowiedziałaś się czegoś ze zdobytych planów?
W rzeczy samej. Wątpię jednak, by te informacje cię interesowały.
Dlaczego?
Ponieważ traktują o reakcjach emocjonalnych i podejściu do pewnych okoliczności.
Na przykład?
O stosunku do prokreacji. Co by zrobili, gdyby inne grupy przestały istnieć. O wysoko zaawansowanych technikach związanych z nieuniknionymi zagrożeniami i obawami o przetrwanie.
Chodzi o psychologię, o istotę człowieczeństwa.
Takie odniosłam wrażenie.
Dobra. Jak zamierzasz dzięki temu lepiej bronić swój lud?
Ty powinieneś pojmować to najlepiej. Kto zna swojego wroga, ten umie skutecznie mu zaszkodzić.
Mmm.
Dokładnie.
Jak ci z tym wszystkim? Słuchaj. Zdaj raport.
Nie mam powodów, by na ciebie narzekać.